Proszę o zabranie głosu pana doktora Ernesta Pytlarczyka. Integracja walutowa, walutowa, teoria i praktyka.
Dzień dobry. Tutaj dużo mój poprzednik mówił o teorii obszarów walutowych, o samej historii, skąd się wzięła koncepcja unii walutowych. No ja tylko gwoli przypomnienia dodam, że, że taki optymalny obszar walutowy powinien spełniać właściwie trzy zasadnicze kryteria. A więc te kraje, które wchodzą do takiego obszaru walutowego, powinny wykazywać dużą korelację cyklu koniunkturalnego. To powinny być kraje o, o, o podobnych przebiegach cyklu koniunkturalnego, bardzo powiązane gospodarczo. To powinny być kraje, gdzie nie ma istotnych barier w przepływie siły roboczej i kapitału, brak fizycznych przeszkód w podróżowaniu, a także barier kulturowych i językowych, o czym też mój przedmówca wspominał. Wreszcie taki obszar powinien mieć scentralizowaną politykę fiskalną i, i system umożliwiający redystrybucję pieniędzy, aby, tak, aby wspierać te obszary, które przeżywają kłopoty przy pomocy transferów fiskalnych. No jak wiadomo, strefa euro, strefie euro było daleko od takiego obszaru, optymalnego obszaru walutowego, czego zresztą twórcy strefy euro nie kryli. Uznawali, że właściwie można do tego mieć takie podejście dynamiczne, a więc jeżeli się tą strefę euro stworzy, w, obejmując kraje, które nie wchodzą w, obszar, w optymalny obszar walutowy, to, to z czasem te kraje będą się bardzo do siebie upodobniały. No problem jest, problem jest taki, że ciężko mówić o przyspieszonej konwergencji po powstaniu strefy euro. Trzeba odnotować, że tym, tą cenzurą czasową i tym takim przełomowym momentem to było powstanie Unii Walutowej, Unii, Unii Europejskiej ze wszystkimi poprzedzającymi ją mechanizmami. To był wehikuł, który stworzył warunki do, do integracji. To był, to był wehikuł, który stworzył warunki do wzrostu wymiany towarowej. Przypomnijmy, że od momentu wejścia Polski do Unii Walutowej nasza wymiana handlowa ponad dwadzieścia razy wzrosła, więc i podobne kraje, podobne mamy parametry od lat siedemdziesiątych do lat, końcówki lat dziewięćdziesiątych dla krajów, które też tworzyły Unię Walutową jeszcze przed przystąpieniem tych, tych krajów, krajów nowej Unii. Natomiast sama strefa euro nie okazała się mechanizmem, wbrew temu, co oczekiwano, wehikułem, który by promował i większą wymianę walutową, i przyspieszenie konwergencji, wprost przeciwnie. A takim zasadniczym testem dla Unii Walutowej stał się właśnie kryzys strefy euro. Kryzys, który był absolutnie nieoczekiwany, jeżeli chodzi o architektów strefy euro, a to był kryzys, przed, przed którym albo, albo którego ryzyka świadomi byli właśnie ekonomiści amerykańscy, bo tutaj była duża dyskusja przed powstaniem strefy euro wśród europejskich i amerykańskich ekonomistów. Amerykanie byli dużo bardziej, dużo bardziej sceptyczni. Mechanizm kryzysu był, był następujący, po prostu część krajów zostało odciętych od finansowania i pomimo tego, że miały wspólną walutę i teoretycznie to, to ta wspólna waluta miała umożliwić większy dostęp do kredytu, tak się działo, ale do czasu, w sytuacji, kiedy po prostu inwestorzy, czyli to tak zwane smart money, bo to, to, byli głównie, to były głównie hedge fundy, zagłosowali nogami i zobaczyli, że po prostu to się, to się nie za bardzo, nie za bardzo składa. Mieliśmy, żyliśmy w takim paradygmacie, w takim paradygmacie, w paradygmacie braku konieczności równoważenia pozycji zagranicznej gospodarek, braku równoważenia salda na rachunku obrotów bieżących i to właściwie, to nawet w Polsce ekonomiści mieli takie zdanie, że powyżej pięciu procent P K B, nawet dziewięć procent P K B jest akceptowalne, bo to jest taka nowa normalność, bo jest globalizacja i tak dalej. No i jak widać, część krajów to bardzo z tego korzystała, więc takie kraje jak właśnie Grecja, która miała kilkunastoprocentowy do P K B deficyt na rachunku obrotów bieżących, Hiszpania, korzystały z, z tego, z tego nowego paradygmatu właśnie do czasu, kiedy inwestorzy, rynki finansowe stwierdziły, że no absolutnie to nie jest model, który spowoduje, że te kraje będą w stanie się zrównoważyć, a samo istnienie strefy euro absolutnie nie, nie będzie tutaj, nie będzie tutaj pomagało. Tutaj mamy tabelę, gdzie prezentujemy, jak właściwie od czasu kryzysu albo sprzed kryzysu, jak zachowywały się kraje, które były w strefie euro i kraje, które nie były w strefie euro. I tutaj ewidentnie widać, że kraje nie należące do, do strefy euro, zdecydowanie dla nich ta recesja, ten kryzys roku dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziesiątym był zdecydowanie łagodniejszy. Dla krajów w strefie euro nawet w dwa tysiące czternastym roku okazywało się, że cały czas to P K B jest niższe, nawet po tylu latach, a stopa bezrobocia jest kilkukrotnie wyższa niż w krajach, które były poza strefą euro. Dlaczego tak się stało? Jest oczywiście wiele, wiele anegdot, wiele przykładów, jak to Grecja była nieszczęśliwa, jak to Portugalia była nieszczęśliwa. Można to wszystko sprowadzić do prostszego mechanizmu, a więc prawdopodobnie strefa euro sama w sobie, ta konstrukcja strefy euro była mechanizmem, który konserwował różnice w poziomie rozwoju krajów. Istotą problemów tych krajów, które miały w kryzysie, w który, w które kryzys doświadczył najmocniej, poza Irlandią, to jest trochę, trochę inny przypadek, była utrata międzynarodowej konkurencyjności.
Kraje rzeczywiście korzystały z tego, że kredyt był bardziej dostępny, masowo finansowały deficyt na rachunku obrotów bieżących, byli chętni, żeby ten deficyt na rachunku obrotów bieżących finansować. Powodowało to duży wzrost sektora, który nie produkuje dóbr podlegających wymianie międzynarodowej, głównie sektora usług. Bardzo dużo się importowało, mało się eksporto-, mało, mało się eksportowało. Kraje te, kraje te miały rosnące koszty pracy. Tutaj mamy taki wykres porównujący dynamikę kosztów pracy w większości krajów Unii Europejskiej. Na dole są Niemcy, które, które właściwie ten okres od lat dwutysięcznych wykorzystały na, na pewną restrukturyzację i one są jakby beneficjentem, można powiedzieć, tej dynamiki, która, która, która wydarzała się w Unii, w, w ramach, w ramach strefy euro. A więc te kraje systematycznie pogarszały swoją, swoją konkurencyjność i właśnie te deficyty na rachunku obrotach, na rachunku obrotów bieżących puchły. Tutaj mamy właśnie przykład, że w stosunku do P K B Niemcy mieli nadwyżkę, aby oni, oni jakby cały czas pozostali międzynarodowo konkurencyjni, a inne kraje nawet kilkunasto, kilkunaście, kilkanaście procent w przypadku Grecji czy Portugalii do P K B wynosiło, wynosił deficyt na rachunku, na rachunku obrotów bieżących. I to była, można powiedzieć, ten kryzys strefy euro to był taki kryzys właśnie typowy kryzys płatniczy, kryzys związany z, z puchnięciem deficytów na rachunku obrotów, obrotów bieżących. No, mieliśmy kryzys, był, był dużym takim egzaminem dla konstrukcji strefy euro. On potwierdził obawy tych ekonomistów amerykańskich, i, ale wydaje się, że taki kryzys ciągle nie był dostatecznie dużą lekcją, żeby, żeby dla wszystkich, żeby, żeby wysnuć wnioski co do tego właściwie jak, jak należałoby patrzeć na przyszłość strefy euro albo przyszłość Unii Europejskiej. Tak? Czy strefa euro jest tutaj rzeczywiście tym wehikułem promującym konwergencję, czy raczej zagrażającym na przykład integralności Unii Europejskiej. Moim zdaniem to, co, to, co, to, co to wspomniałem, a więc ten wehikuł, który powoduje, że krajom jest bardzo trudno odzyskać konkurencyjność, a właściwie te nierównowagi się pompują i nie ma mechanizmów, które by szybko te nierównowagi, nierównowagi przy, przewracały, równowagi przewracały, jest zasadniczym problemem związanym z Unią Europejską. Tutaj podaje się dwa mechanizmy, a więc jak może kraj właściwie, który, szybko, który utracił konkurencyjność ze względu na zbudowanie takich nierównowag, ze względu na, na szybki wzrost, ale wzrost skoncentrowany w tym sektorze usług, wzrost, który odbywa się kosztem wzrostu płac i pogorszenia konkurencyjności międzynarodowej, jak można wyjść z takiego, z, z takiego, można powiedzieć, stanu nierównowagi. A więc są dwa, dwa sposoby. Jeden to jest deprecjacja, dewaluacja waluty krajowej, to jest poprawa konkurencyjności w, następowałaby w stosunkowo krótkim okresie, a więc to jest tak, że rynki w pewnym momencie zauważają, że ten kraj jest niekonkurencyjny, niezrównoważony, następuje dość duża przecena waluty krajowej, nagle okazuje się, że ten sektor, płace oczywiście są wy, wyrażone w walucie krajowej, okazuje się, że jak porównamy poziom płac w kraju, którym przeszedł właśnie przez taką deprecjację, dewaluację, no to te płace są dużo niższe wyrażone w obcej walucie. No i to jest taki silny impuls dla, dla producentów krajowych, żeby właśnie eksportowali. Czasami może ten impuls trwać, jak, jak był w latach dziewięćdziesiątych dla Włoch, nawet około roku. To prawdopodobnie jest wystarczający okres, żeby oni pojawili się ze swoją ofertą na nowych rynkach, spenetrowali te rynki, a potem nawet jak waluta powróci do poprzedniego poziomu, to okazuje się, że oni już konkurują trochę w inny sposób, te rynki już w jakiś sposób podbili, zdobyli, zaoferowali swoje produkty. No i drugi mechanizm to jest tak zwana dewaluacja wewnętrzna, ale to jest proces długotrwały, pogłębiający spadek popytu wewnętrznego, bo to jest nic innego jak obniżenie, no de facto presja na obniżenie, na obniżenie płac, co oczywiście skutkuje ograniczenie popytu wewnętrznego. Osłabienie waluty powoduje automatyczne obniżenie płac wyrażonych w walutach zagranicznych i poprawę konkurencyjności, co staje się impulsem do wzrostu produkcji krajowej. Natomiast deflacja to jest zjawisko bardziej rozłożone w czasie, a więc siłą rzeczy gospodarka, która próbuje wyjść z kryzysu przy wykorzystaniu mechanizmu de- dewaluacji wewnętrznej, jest skazana na to, żeby po prostu ten kryzys dłużej trwał. W literaturze podaje się wiele przypadków, myląc czasami to, co jest sukcesem, z porażką. Jednym z takich przypadków to jest przykład Niemiec w latach, na początku lat dwutysięcznych i tak zwane reformy Hartza. Reformy te w gruncie rzeczy polegały na tym, żeby przeznaczyć środki, środki publiczne nie na długotrwale niepracujących, bezrobotnych, tylko wesprzeć osoby, które są na rynku pracy, ale zarabiają stosunkowo, stosunkowo mało, a więc wesprzeć, wesprzeć, można powiedzieć, aktywność zawodową. Skutek tego zagregowany powinien być taki, że średnia płaca no, powinna być niższa. W zasadzie mówi się o, o dużym, dużym, dużym pozytywnych skutkach reform, reform Hartza, ale pamiętajmy, że pierwsze lata reform Hartza przyniosły skurczenie popytu wewnętrznego, pogorszenie inwestycji, dlatego że inwestycje nie mogły, znaczy firmy zobaczyły, że właściwie te, te reformy dążą do ograniczenia, do ograniczenia siły nabywczej populacji, co spowodowało dość negatywne reperkusje, jeżeli chodzi o apetyt firm na podejmowanie ryzyka inwestycyjnego. To, gdzie tkwi prawdopodobnie klucz w sukcesie tych, tych reform, jest fakt, że moment, moment wprowadzania tych reform zbiegł się w czasie z akcesją nowych krajów do Unii Europejskiej. Jak widzimy na tym wykresie, w Niemczech mimo reform Hartza cały czas płace nominalnie rosły, ale rosły znacznie wolniej niż w krajach nowej Unii Europejskiej. Okazało się, że, że Niemcy Mimo wszystko najwięcej skorzystały na tym kontekście międzynarodowym, a więc ich konkurencyjność międzynarodowa poprawiła się przez to, że pracownik stał się relatywnie, praca stała się relatywnie tańsza albo relatywnie mniej droga niż w krajach nowej Unii Europejskiej, a więc to, to są argumenty, które mnie osobiście najbardziej przekonują, jeżeli chodzi o sukces tej właśnie wewnętrznej dewaluacji, że ona się trochę odbyła przy, przy pomocy czynników zewnętrznych, a niekoniecznie samego mechanizmu, który Niemcy, zaadop- Niemcy zaadoptowały. Drugim takim sztandarowym przykładem jest kryzys łotewski z dwa tysiące ósmego roku. Ja bym porównał go z, z, z podobnymi doświadczeniami w podobnym okresie czasowym w Islandii. Łotwa nie była co prawdzie w strefie euro, ale była, kurs był zwią- sztywno związany z walutą, z walutą europejską. Na, mieliśmy spadek ze względu na zatrzymanie, ze względu na, na, na dwucyfrowy, to prawie dwudziestoprocentowy deficyt na rachunku obrotów bieżących. Nagle wygasło finansowanie z skandynawskich bank, banków matek. Rosja, pogorszyła się Łotwa w kryzysie, w kryzysie gospodarczym, no ale zdecydowano się na utrzymanie te, tego sztywnego kursu, bodajże łata, z walutą, walutą europejską. Różne czynniki polityczne, geopolityczne były, były rozważane. No skutek był taki, że gospodarka łotewska skurczyła się o siedemnaście procent i właściwie kilka lat po kryzysie cały czas była, mówiąc brzydko, pod kreską. Podobny przypadek kryzysu bankowego, finansowego to była Islandia, gdzie no też doszło do, do, do istotnego pogorszenia koniunktury, ale tam częściowo wstrzymano przepływy kapitałowe i przede wszystkim zachowano zmienny kurs walutowy, a więc pięćdziesięcioprocentowa korekta islandzkiej waluty spowodowała, że w, w, tym, w, w tym najbardziej dotkliwym okresie gospodarka skurczyła się tylko, tylko o pięć procent. Co więcej, jak popatrzymy mechani- na mechanizmy, no to w, w, na, na Łotwie, pomimo szeroko rozpropagowanej tej, tej dewaluacji wewnętrznej, płace w sektorze prywatnym skurczyły się tylko o dwa procent. Bardzo duża była korekta, kilkudziesięcioprocentowa w sektorze publicznym. To oczywiście skutkowało wydłużeniem, wydłużeniem recesji, większą dotkliwością tego kryzysu dla, dla mieszkańców, no i przede wszystkim opłakane skutki demograficzne, a więc Łotysze masowo wyjeżdżali, prawdopodobnie ponad dziesięć procent populacji wyjechało i to jest nie do odrobienia. To jest coś, co można powiedzieć, że długookresowo, strukturalnie to rozłożyło Łotwę. Łotwa jest, Łotwa, zresztą Litwa tak samo jest, można powiedzieć, w demograficznym bardzo dużym problemie, bo nastąpiło, nastąpiło wydrenowanie ludzi właśnie, ludzi właśnie młodych. To jest bardzo podobny mechanizm do tego, jaki, jaki miał miejsce w, w Niemczech Wschodnich.
A więc w dwa tysiące czternastym roku w Islandii P K B było już na poziomie stu dwóch procent z tego z dwa tysiące siódmego, a na Łotwie było cały czas siedem procent poniżej poziomu z dwa tysiące siódmego, czyli sprzed, sprzed kryzysu. Pytanie, na które chciałbym przynajmniej przybliżyć odpowiedź, to jest, czy unia fiskalna, bo wiele osób mówi, że, że unia fiskalna to jest ten element, którego brakuje strefie euro do tego, żeby, żeby stać się takim kompletnym sukcesem i, i żeby uniknąć tych błędów, które miały miejsce w historii. I to jest zresztą jak najbardziej częścią agendy, przynajmniej części mainstreamowych polityków w Europie. Ja bym powiedział, że odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna. Mamy, mamy badania Unii Europejskiej, które, po dziesię-, które były po dziesięciu lat, przeprowadzane po dziesięciu latach przynależności Polski do Unii Europejskiej. One, one sugerowały właśnie, że nastąpił olbrzymi, no olbrzymi skok cywilizacyjny w Polsce, olbrzymi krok, skok rozwojowy. Natomiast nie jest do końca jasne, albo, albo odpowiedź jest co najmniej dwuznaczna, czy, czy transfery fiskalne przyłożyły się do tego skoku rozwojowego. Raczej badania sugerują, że tym mechanizmem, który naprawdę przyczynił się do, do wzrostu w Polsce P K B, to było strefa wolnego handlu, dostęp do now-, dostęp do now-, do, dostęp do nowych, do, do nowych rynków. Problem z, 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 przepraszam, problem z samym mechanizmem transferów fiskalnych jako takim sposobem na długookresowe uzyskanie wzrostu jest taki, że transfer fiskalny rzeczywiście powoduje, że ci me-, mieszkańcy dotknięci transferem fiskalnym są prawdopodobnie bardziej szczęśliwi, e, czują się bogatsi, w-, zwiększają swój popyt, ale na pewno nie jest to sposób, e, to jest sposób na, na, na wzrost płac, na, na wzrost sfery publicznej. Prawdopodobnie nie można przeceni-, nie docenić tego efektu na, na infrastrukturę, ale to jest jednocześnie mechanizm, który jest kontrprodukcyjny do poprawy konkurencyjności, no bo mamy jakby szybki, nadmiarowy wzrost, wzrost płac, który tą konkurencyjność podważa. Tutaj są pouczające zresztą doświadczenia Niemiec Wschodnich i Włoch. Niemcy Wschodnie otrzymują, otrzymywały w latach dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dziewięć średnio cztery procent P K B całych Niemiec, co, co przekładało się na mniej więcej dwadzieścia pięć procent P K B Niemiec Wschodnich. Jak się okazuje, to tylko w pierwszych latach po unifikacji nastąpił, następowało doganianie. Potem nastąpiło ustabilizowanie proporcji obu gospodarek, a więc no, można powiedzieć, że w stosunku na, na głowę mieszkańca cały czas ta przepaść jest bardzo, bardzo duża i właściwie Dochód na głowę w Niemczech Wschodnich rośnie tylko z powodu takiego tak brzydkiego zjawiska jak właśnie drenażu mózgów, drenażu młodego pokolenia, które masowo wyjeżdża do Niemiec Zachodnich w poszukiwaniu no, lepiej płat-, lepiej płatnej pracy, większej, większej możliwości robienia kariery. Bardzo podobny mechanizm we Włoszech. Tam czte-, tak samo cztery procent P K B Włoch przekazywane jest na południe, to jest szesnaście procent mniej więcej P K B Włoch południowych. Od czterdziestu lat mniej więcej udział w P K B Włoch południowych jest bardzo, jest bardzo, bardzo podobny i się nie zmienia, więc tej konwergencji rzeczywiście nie ma. Co więcej, jest bardzo dużo, nadproporcjonalnie dużo miejsc pracy w południowych Włoszech, które są związane z sektorem publicznym, a nie z sektorem prywatnym, a więc te transfery nie przyczyniają się do poprawy, do, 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 konwergen-, do konwergencji, na pewno się nie, nie, nie przyczyniają się do popra-, do poprawy konkurencyjności, poprzez co nie przyczyniają się do poprawy konwergencji, bo tak byśmy widzieli ten mechanizm, że powinniśmy najpierw poprawić konkurencyjność, żeby ta konwergencja następowała albo wykorzystywać tą konkurencyjność. Przywoływany jest często mechanizm doświadczenia gospodarki amerykańskiej jako takiego miejsca, gdzie zrealizowano ideę optymalnego obszaru, gdy, które może nie jest do końca obszarem, optymalnym obszarem walutowym, ale jest na pewno sukcesem, jeżeli chodzi o Unię Walutową. I tutaj też rzeczywiście to jest wspólnota języka, wspólnota kulturowa, bardzo duży budżet federalny, około dwadzieścia procent P K B w porównaniu z około jeden procent w Europie, ale też jeżeli mielibyśmy ocenić sam mechanizm tych transferów do ubogich terytoriów, one średnio przez ostatnie dwadzieścia lat wynosiły około osiem procent P K B, ale nie przyczyniły się do tego, że takie kraje, które najczęściej są beneficjentami tych transferów, jak właśnie Alabama, Zachodnia Virginia czy Mississippi, że one w jakiś sposób w tych, w tych rankingach poziomu P K B wzrosły. Co więcej, ten mechanizm, który był prezentowany na, na, na pod-, na podstawie południowych Włoch czy Niemiec Zachodnich, miał ostatnio miejsce w Puerto Rico, a więc mamy, mamy kryzys, niekonkurencyjna gospodarka, drenaż, odpływ młodej populacji i dodatkowo duży, duży problem z, z zobowiąza-, zobowiązaniami. Tak jak już wspominałem, transfery fiskalne jako instrument poprawy konkurencyjności są przeciwskuteczne, bo napływ funduszy do krajów, które usiłują odzyskać konkurencyjność poprzez politykę tak zwanej wewnętrznej dewaluacji, podważa tą politykę, a więc zamiast, zamiast przyczyniać się do obniżenia poziomu płac, to właściwie przyczynia się do podwyższenia poziomu płac, powstają nie, nie, nie mogące się utrzymać w warunkach wolnej konkurencji miejsca prac w sektorze publicznym, no co powoduje, że, że takie obszary wymagają de facto ciągłego wsparcia, co jest prawdopodobnie do spełnienia, jeżeli mamy właśnie ten warunek kul-, wspólnoty kulturowej, językowej. To jest na, na poziomie Polski jest do spełnienia w sytuacji, kiedy mamy takie różnice rozwojowe i, i, i są bogatsze województwa, biedniejsze województwa, ale to jest cały czas transfery w ramach jednego kraju. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że nie ma takiej akceptacji na pozi-, na poziomie europejskim.
Polska poza strefą euro. My cały czas myślimy, że kurs walutowy, mimo że no, traktowany jako stosunkowo prosty mechanizm, jest tym mechanizm zmiennego kursu walutowego jest tym mechanizmem dostosowawczym, który poprawia konkurencyjność w bardzo szybki sposób w sytuacji zaistnienia tych asymetrycznych szoków międzynarodowych. W sytuacji utraty konkurencyjności brak własnej waluty może postawić kraj wobec, sytu- wobec sytuacji, w której jedyną alternatywą dla długoletnie, długoletniego wysokiego bezrobocia jest masowa emigracja ludności. Tak jak się stało zresztą na Łotwie. Jeżeli wskutek rezygnacji z własnej waluty Polska w pewnym momencie utraci konkurencyjność i pogrąży się w recesji, to z całą pewnością jej pozycja w Unii Europejskiej, jak i bezpieczeństwo ulegną osłabieniu. Myślę, że to jest taki wniosek, który dla prawdopodobnie części obserwatorów nie jest, nie jest oczywisty, że jednak ciągle o istotności gospodarki, o jej, o, o jej istotności jej głosu w tych dyskusjach europejskich decyduje to, jak ta gospodarka jest silna, jak ta gospodarka jest silna i to też w pewien sposób przekłada się na jej bezpieczeństwo. Dziękuję bardzo.